Wyginęły tu pół wieku temu. Znów rozkładają majestatyczne skrzydła nad szczytami Bułgarii.
I леко. Perfect. This is what we wanted to see. With the time, it will start flying with the local birds.
Europa to jedno z niewielu miejsc, gdzie populacja sępów rośnie. Oto historia ich długo oczekiwanego, ale niepewnego powrotu do Starej Płaniny. Jesteśmy w miejscowości Kotel na wschodzie Bułgarii. Kilkadziesiąt lat temu Emilian postanowił ponownie zasiedlić sępami góry swojego dzieciństwa pod wpływem udanych doświadczeń w Hiszpanii i Francji.
They feed their chicks now. They are about to fledge.
Różne projekty finansowane przez europejski program LIFE pomogły w reintrodukcji dwóch gatunków sępów, płowych i kasztanowatych, do ich naturalnego środowiska.
They are always very important because when an animal dies in the nature, they go and eat it. They clean the environment from rotting meat. They prevent the spread of diseases.
Odbudowa gatunku wymagała sporego wysiłku, karmienia padlinożerców i izolacji słupów elektrycznych. Zachęcano do takich praktyk jak sezonowy wypas bydła. Jednak życie kolonii w każdej chwili się waży. Jednym z największych zagrożeń jest trucizna.
You see tracks of multiple birds in the same point. And now we are going to check the carcass they are feeding from.
Niektórzy hodowcy zatruwają padlinę, by chronić stada przed drapieżnikami, takimi jak wilki.
Here it is.
Sępy to przypadkowe ofiary.
Quite a big one. Buffalo. That's griffon. When it's such a big carcass, 30-40 birds are gathering here.
In single case, 1 year, you can lose all the birds, all the colony.
How do you know if it was poisoned or not?
First, there is no dead animals from any kind, but also flies. If you have dead flies, this is very suspicious. But here we don't have any. It is safe, it is clean.
Sępy mogły bezpiecznie ucztować. Inne nie miały takiej szansy.
This is a bird which was poisoned and rescued in time.
Inny europejski projekt o nazwie Balkan Detox ma na celu poprawę egzekwowania prawa, podniesienie świadomości na temat tej nielegalnej praktyki i lepsze wykrywanie trucizn za pomocą technologii.
This bird already had a tracker, so she guided us to the poisoning spot. It shows you that the bird position is abnormal. That is the first sign. When you have the second sign, like temperature decrease, it's already too late. Some birds are even named as poison spy or poison detective.
W Bułgarii otwiera się nowy rozdział. Ostatni brakujący europejski gatunek sępa zostanie wypuszczony na wolność. Udajemy się do Starej Zagory. To Green Balkans, pozarządowe centrum ratowania i hodowli dzikich zwierząt. Ranne zwierzęta pochodzą z całego kraju. Są leczone, mogą się rozmnażać. Te w najgorszym stanie pomagają podnosić świadomość wśród młodych ludzi.
We are the reason why they're here, why they're hurt.
If I could help all of them, I would do that.
Na tyłach, poza widokiem, hoduje się chronione ptaki. Oto ten, który nas interesuje. Orłosęp brodaty, najrzadszy sęp w Europie.
Spectacular.
Yes, they are. <laughs> You've never seen them before. <laughs> I can tell.
No, I'm moved.
They are extinct not only in Bulgaria, but on the Balkan Peninsula. So that's why we put all our forces to bring these species back. They eat bones, and that is unique for the <laughs> animal world, which is very good because the other species of vultures, they eat the flesh, they eat the meat, the organs, and then finally come the bearded vultures, which will eat the bones, and they will totally clean the nature from all the corpses and carcasses.
To piskle wychowali tu jego rodzice.
Whoa.
Zostanie wypuszczone z dwoma innymi z czeskiego zoo.
We follow the protocol which is made by our colleagues from Spain because they have already many, many years of experience.
Operację koordynuje Europejski Program Ochrony Zwierząt.
That is how they decide which chicks will come to Bulgaria, according to the bloodlines. It's like a constant exchange of birds between countries, zoos and centers.
Soon to be free.
Yeah, and famous. <laughs>
Hello. To our press Euronews television. Over there?
Dziś kluczowy dzień. W mieście Sliven odbywa się uroczystość z okazji reintrodukcji zwierzęcia. Miłośnicy przyrody przybyli na tę okoliczność.
Everybody's here.
This is the event of the century.
Very nice.
Wydarzenie to ma dla Bułgarii znaczenie symboliczne, ale dla ornitologów z całego świata strategiczne.
With the return of the bearded vulture here in Bulgaria, it will not only return here, but will also be a stepping stone on different populations all across Europe. It's very vital for gene flow genetics to have a connection between Turkey, Asia, and the Alps and the other parts of Europe. There used to be a connection. It has disappeared for decades, and now we're returning the stepping stones in order to recreate that gene flow again.
Zaraz po prezentacji czas na wypuszczenie. Odbywa się ono w tych samych górach, gdzie 53 lata temu widziano ostatni okaz orłosępa w Bułgarii. Trzy pisklęta, nazwane Boew, Live BG i Balkan, zabierane są do sztucznych gniazd, chronionych przed drapieżnikami. Przez miesiąc będą karmione, monitorowane i być może otrzymają pomoc, dopóki nie odlecą, by później zbudować własne gniazda.
Of course, it's a very <laughs> long way to go, but we are in free country. We have the resources and the will to look a bit far instead of being in war or suffering.
So you do the right thing.
Yes, I think so.
Czas zostawić te ptaki w domu, w Bułgarii. Do zobaczenia na drodze do zieleńszego świata.